Spójrzmy teraz na ćwiczenie drugie. Mamy tym razem targowisko, no i na tym targowisku na pewno sprzedają śliwki oraz sprzedają wiśnie. My wiemy, że kilogram śliwek kosztuje 6,50 zł, czyli to sobie zapiszmy, tak? To będzie cena za 1 kilogram. Natomiast wiemy, że wiśnie kosztują 8,50 zł. Następnie wiemy, że pewna pani kupiła łącznie 4 kg owoców, czyli łącznie to znaczy, że kupiła śliwki, no bo tu mamy śliwki w kilogramach, tak, oznaczone x-em, oraz kupiła wiśnie, także tutaj jako y to będzie ilość wiśni podana w kilogramach. Czyli jeżeli łącznie kupiła śliwki i wiśnie, to zapiszemy to sobie w ten sposób, że x plus y to będą 4 kg. Na przykład gdyby kupiła 3 kg śliwek, to wtedy wiadomo, że musiała kupić kilogram wiśni. Tak to możemy sobie zapisać. I teraz wiemy, że zapłaciła za te owoce łącznie 31 zł. Czyli w jaki sposób my obliczamy sobie zakupy? Jeżeli wiemy, że kilogram śliwek kosztuje 6,50 zł, a my załóżmy kupilibyśmy 10 kg tych owoców, to ile byśmy zapłacili za te śliwki? Musielibyśmy cenę 1 kilograma pomnożyć sobie przez 10 i wtedy otrzymalibyśmy 65 zł i tyle by nas kosztowały te zakupy. Czyli to znaczy, że tu mamy cenę, a tutaj mamy ilość tych kilogramów i wówczas dostaniemy cenę końcową. Czyli tutaj zróbmy dokładnie to samo. Wiemy, że kupiliśmy x kilogramów śliwek i cena każdego kilograma to 6,50 zł, czyli 6,5 razy x to będzie 6,5x. No i to będą nasze śliwki. Teraz to samo zróbmy z wiśniami, czyli wiemy, że kilogram wiśni kosztował 8,50 zł, a my kupiliśmy y kilogramów tych wiśni, czyli to znaczy, że ta nasza cena końcowa za wiśnie będzie równa tyle. Jeżeli dodamy do siebie całą kwotę wydaną na śliwki i całą kwotę wydaną na wiśnie, to wówczas otrzymamy całą kwotę zakupów. Czyli możemy sobie zapisać, mamy 6,5x, dodać 8,5y i jest to równe 31 zł.
No i teraz od czego zaczniemy? Ja może na przykład na początek pomnożę sobie to równanie przez 2, żeby nie mieć tutaj ułamków dziesiętnych. Czyli mamy tak, x plus y równa się 4. Tutaj mamy 13x plus 17y równa się 62. No dobra, następnie zobaczmy, co możemy zrobić. Ja także rozwiążę sobie może ten układ równań metodą przeciwnych współczynników, czyli to pierwsze równanie pomnożę przez minus 13. X razy minus 13 to minus 13x, y razy minus 13 to minus 13y, no i 4 razy minus 13 to minus 52. Drugie równanie przepiszmy bez zmian. Równa się tak 62. Następnie dodam równania stronami, czyli tutaj mamy 0. Minus 13 plus 17 to będzie 4y, a minus 52 plus 62 to będzie 10. No i teraz obie strony dzielimy przez 4, czyli y to będzie 10 czwartych. Skracamy przez 2, czyli mamy 5 drugich, czyli 2 i 5 dziesiątych. No dobra, mamy wyznaczonego y, to jeszcze przydałby nam się x. Ja wybiorę sobie to równanie, bo będzie najprostsze i w miejsce y podstawię 2,5. Czyli mamy x plus 2,5 równa się 4. No i teraz tą liczbę przeniosę na stronę prawą, czyli y to 2,5, a x to 4 odjąć 2,5, czyli 1,5. No i teraz zobaczmy, na górę sobie przejedziemy. X to były śliwki w kilogramach, czyli to oznacza, że zakupiono 1,5 kg śliwek, no i kupiono 2,5 czy 2,5 kg wiśni. W podpunkcie B nadal znajdujemy się na targowisku, natomiast tutaj mamy marchewkę, która kosztuje 4 zł za kilogram. Następnie mamy buraki, które kosztują 6 zł za kilogram oraz mamy rzepę, która kosztuje 7 zł i 50 groszy, oczywiście za kilogram. No i wiemy, że pewien pan kupił 8 kg warzyw, czyli to oznacza, że 8 kg kupił łącznie, czyli jeżeli dodamy do siebie liczbę kilogramów marchwi, do tego dodamy buraki, do tego dodamy 2 kg rzepy, no bo jest powiedziane, że rzepy kupił dokładnie 2 kg, to wtedy otrzymamy 8 kg łącznie tych warzyw, czyli tą dwójkę przenieśmy sobie na prawą stronę. Możemy zatem zapisać, że x plus y to 8 odjąć 2, czyli 6 kg. No i mamy równanie pierwsze. Następnie wiemy, że za wszystko zapłacił 49 zł. Tak? Czyli łączna kwota to 49 zł, czyli zapłacił łącznie za marchew, buraki i za rzepę. No to co wiemy? Wiemy, że kupił x kilogramów marchwi, czyli ile zapłacił za marchew. No, gdyby kupił 2 kg marchwi, to by zapłacił 2 razy 4, 8 zł, ale my nie wiemy, ile tych kilogramów marchwi zakupił, dlatego zapiszemy to jako x razy 4, czyli 4x. Podobnie buraki. Mamy y razy 6 zł i to będzie 6y. Ale troszkę inna sytuacja jest z rzepą, ponieważ my wiemy, że kupił 2 kg rzepy, każdy kilogram kosztował 7 zł 50 groszy, czyli wiemy, że za rzepę zapłacił złotych 15. Ponieważ zapłacił łącznie 49 zł, to możemy sobie zapisać, może tu zaznaczę, że to jest nasze pierwsze równanie. Ponieważ, tak jak mówiłam, łącznie za te zakupy zapłacił 49 zł, to możemy zapisać tak, że kupił marchewkę, do tego trzeba dorzucić cenę buraków, czyli 6y, i do tego cenę rzepy, czyli 15 zł, i wówczas cała kwota to 49 zł. Czyli tym razem 15 przeniesiemy sobie na stronę prawą, czyli 4x plus 6y równa się 49 odjąć 15, czyli 34 i to, zauważcie, będzie nasze drugie równanie, czyli możemy sobie już stworzyć układ równań. Pierwsze równanie to x plus y równa się 6, a drugie to 4x plus 6y równa się 34. No i następnie pomnożę sobie to pierwsze równanie przez minus 4, czyli mamy minus 4x odjąć 4y równa się minus 24. Drugie przepiszemy. No i zauważcie, że mamy już tutaj liczby przeciwne przy x-ach, czyli możemy dodać te równania stronami. Minus 4 plus 4 to 0, czyli tutaj mamy minus 4 plus 6, czyli 2y, Minus 24 plus 34 to 10. Obie strony dzielimy przez 2, czyli y jest równy 5. Teraz wybieramy sobie to najprostsze równanie, czyli to. I wiemy, że tak, y to piątka, a więc w miejsce y tą piątkę podstawmy. Mamy zatem x plus 5 równa się 6. No i piątkę przeniesiemy na stronę prawą, czyli y to 5, natomiast x to 6 odjąć 5, czyli 1. A to oznacza, że zakupiono, zobaczmy, x to będzie marchewka, czyli zakupiono kilogram marchewki i zakupiono 5 kg chyba buraków, tak jak dobrze pamiętam, tak, y to buraki w kilogramach, czyli zakupiono 5 kg buraków.